Cześć kochani! Nie mam ostatnio w ogóle czasu, żeby dla Was nagrywać. Na szczęście dzisiaj udało mi się znaleźć chwilę. Mam nadzieję, że światło nie jest dziwne, ze względu na to, że jest późno popołudnie. I yy, chciałabym Wam pokazać yy, makijaż, który przygotowałam. I jest to makijaż z użyciem i wykonaniem tylko i wyłącznie za pomocą palety Flame od My Secret. Bardzo tania paleta, bardzo kolorowa. I mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodoba. Jak widzicie, cała już jestem przygotowana. Zostaje mi do zrobienia tylko oczy. I w tej chwili sięgam po ten różowy cień i pędzelek taki puchaty, to jest pędzelek z Glam Shopu. Nabieram sobie tego cienia, zbieram nadmiar i wprowadzam go tutaj w załamanie oraz na całą górną powiekę. Ja te powieki mam dobrze przypudrowane, dlatego muszę tutaj więcej pracy włożyć w to, żeby ten cień się przykleił. Ale ogólnie z tymi cieniami pracuje mi się bardzo dobrze i nie narzekam ani na osypywanie, ani na pigmentację, ani na nic innego. Staram się jak najwięcej skupiać tego cienia właśnie w załamaniu i ładnie je wyciągnąć. O, coś tego typu. I to samo zrobię na dolnej powiece za pomocą takiego pędzelka, tym samym różem. Po prostu ją tutaj podkreślę. Ok, następnie sięgam po ten czerwony cień i za pomocą takiego pędzelka w kształcie płomienia będę sobie tu wzmacniać zewnętrzny kącik, część załamania i trochę go dołożę wzdłuż linii rzęs, ale tylko w zewnętrznym kąciku. O. No i oczywiście odrobinka na dolnej powiece, ale to dosłownie tylko takie dotknięcie. Ja sobie tu dużo dobieram tego cienia, ale też dużo go zdejmuję, bo chcę, żeby on był dobrze wtarty w pędzelek. Tak na wszelki wypadek, żeby nic się nie osypywało. O.
Ok. Jeszcze może troszkę tutaj w załamaniu. I teraz wracam do tego pędzelka od różowego cienia i sobie po prostu blenduję tutaj to załamanie, żeby wszystko się ze sobą ładnie połączyło. Pilnuję symetrii. O. I powstaje mi taka różowo-czerwona ba-, czerwona baza. I teraz jeszcze za pomocą takiego płaskiego pędzla znowu wracam do tego różu i doklepuję go jeszcze na środku. I coraz mniej im bliżej wewnętrznego kącika. O. W ten sposób. A następnie przechodzę do żółci i sięgam po kuleczkowy pędzel. Nabieram go też tak obficie i wklepuję dobrze w pędzelek. I rozprowadzam w wewnętrznym kąciku. Wyciągam go wysoko, daleko oraz tutaj w wewnętrznym kąciku na dolnej powiece. Ale nie staram się go łączyć z tym różem, tylko chcę, żeby było takie przejście między nimi, żeby mi tu nie powstał gdzieś pomarańczowy po drodze, tylko żeby właśnie był widoczny żółty i widoczny różowy cień. O. Jeszcze odrobinę blendowania, odrobinę czerwieni w zewnętrzny kącik. I właściwie mogłabym zakończyć na tym etapie, ale nie byłabym sobą, gdybym nie dodała jakiejś kredki na linię rzęs. Więc sięgnę tutaj po moją etatową avonowską fioletową kredkę.
I delikatnie przy samej linii rzęs sobie jej dołożę. Nie wyciągam nic. O. I staram się zachować taki naturalny kontur oka. Nawet gdzieś to od zewnętrznego kącika przetrę, żeby ona taka nie była wyrazista. O. Coś takiego. I teraz tuszuję rzęsy i zaraz do Was wracam. Tak prezentuje się pełny makijaż. Bardzo kolorowy, bardzo zauważalny, ale wykonany jedną paletką, utrzymany w podobnej kolorystyce. Taki cie-, raczej ciepły, <laughs> wydaje mi się. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten makijaż. Czy Wy staracie się malować jedną paletką od początku do końca, nie dodając innych rzeczy, czy raczej miksujecie, sięgacie po piętnaście palet do jednego makijażu i lubicie łączyć i wybierać sobie swoje ulubione cienie z każdej z nich. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia. Pa!